Czy masz trudności z koncentracją podczas nauki włoskiego? Z tego powodu nie widzisz postępów i chcesz się poddać? Myślałeś, że przedstawię Ci tajną metodę, która pomoże Ci się skoncentrować, prawda? Dokładnie odwrotnie. Oto wskazówka, jak nauczyć się języka bez koncentracji. WordBit to aplikacja językowa, która nie potrzebuje więcej niż 3 sekund Twojego czasu. Czy jesteś ciekawy, jak możesz nauczyć się języka bez aktywnego uczestnictwa i koncentracji? Gdziekolwiek jesteś i bez względu na to, co robisz, nawet w toalecie lub w czasie spotkania z przyjaciółmi, zawsze sprawdzasz telefon. WordBit wykorzystuje dokładnie ten moment. Za każdym razem, gdy odblokowujesz telefon, WordBit wyświetla jedno słowo. Dzięki temu uczysz się języka nieświadomie i automatycznie. W ciągu jednego dnia nauczysz się dziesiątek słów, a twoje umiejętności językowe poprawią się, zanim się zorientujesz. Korzystając z WordBit, możesz uczynić swoje życie bardziej satysfakcjonującym i produktywnym. Nigdy więcej stresu i frustracji. Oprócz tego WordBit oferuje dobrze zorganizowaną i bogatą zawartość od poziomu początkującego do zaawansowanego, plus niezwykle przydatne funkcje dla uczących się. A wszystko to jest całkowicie bezpłatne. Zmień swoje życie w 3 sekundy. Pobierz WordBit za darmo.